Musisz być... Tutaj najprościej jest to porównać do takiego zawodowego sportowca. Chodzi o to, że generalnie ogromna część jakby pracy polega na tym, żeby robić rzeczy niekomfortowe, tak? Bo to jest też tak, jeśli robisz wszystko tak samo jak inni, no to raczej nie będziesz miał ponadprzeciętnych wyników, co najmniej, albo i może nawet nie zarobisz, tak?
Mhm.
Jakby konkurencja i że tak powiem, rynek
Mhm. Mhm. Mhm.
weryfikuje, że tak, musisz cały czas pracować nad sobą. Jeżeli nawet osiągniesz jakiś stan, że zarabiasz, to coś się zaraz zmieni, więc ty też się musisz zmienić. Musisz pracować nad pewnością siebie, żeby wierzyć, że po okresie strat, które na pewno przyjdą, dalej robisz właściwe rzeczy.
Mhm.
Tak? Musisz...
Czyli to jest ta pewność siebie.
Tak, żeby się rozwijać, też musisz jakby wychodzić poza strefę komfortu. Musisz jakby nie bać się nowych rzeczy. Musisz nie bać się rzeczy, robić rzeczy, które na początku na przykład będą przynosić straty. Po to, żeby się nauczyć. Musisz to rozpoznać, że jest to jakby cena nauki.